Cześć Wam. Pewnie po tytule filmu już wiecie, co będzie w tej paczce. Tak, w końcu zakupiłem nowy aparat. Wspólnie z Wami rozpakuję dzisiaj paczkę. Nie sprawdzałem, co jeszcze jest w środku, więc zobaczymy sobie, co tam będzie się znajdować i czy sprzęt w ogóle będzie cały. Dobra, tutaj. Uwaga, uwaga. Tak po tytule wiecie, co znajduje się w środku. Uwaga, uwaga. Jest. Jest. I on. Co prawda odwrotnie. Proszę bardzo. Lumix S5 Mark II. To będzie właśnie mój nowy aparat. To jest ten moment, żeby zobaczyć właśnie, co tam się kryje. Dobra, czerwone opakowanie. Oczywiście co, instrukcja obsługi. Pewnie będę musiał przeczytać. No bo takiego aparatu jeszcze u siebie nie miałem, więc zobaczymy. Dobra, pudełko w pudełku. Co my tu mamy? Tu mamy chyba to, co najważniejsze. Czy nie? Nie, dobra, zaczniemy może tutaj. Co to jest? To jest... No teraz oczywiście zapomniałem, jak się to nazywa, ale wiem, co to jest. Co my tu mamy? O, bardzo fajnie. Mamy tutaj przewód USB typ C. To będzie mi potrzebne właśnie. Mamy oczywiście i zasilacz, bardzo fajnie. A mamy dwa zasilacze. Tutaj chyba angielska wtyczka, europejska. Coś jeszcze tutaj jest? Tak. Oczywiście bateria. Z baterii praktycznie nie będę używał, no chyba że będę chciał robić jakieś, nie wiem, zdjęcia, ewentualnie jakieś filmy na wyjeździe gdzieś. Tak, tu pewnie będzie obiektyw, jak dobrze kojarzę. Dobra, zobaczmy to. Ej, dobra. Sądziłem, że będzie to większe. Nie, czekajcie, wiecie co? Tutaj więcej nic nie ma. Ciągnę sobie jeszcze te pudełeczko tylko. Tyle, tylko. To mogę już zabrać. Dobra, to sobie niech tu będzie. Tym zajmiemy się później. No i co tutaj się kryje? Ja cię kręcę. W porównaniu z moim aparatem Sony Alpha 6000 jest to delikatnie większe. Lumix S5 Mark II.
Ale fajny sprzęcior. Zobaczymy, jaka będzie jakość filmów. Obracany ekran, tak, tu i tutaj. Wiecie, o co chodzi. Vlogi, powiedzmy, właśnie live'y. Czemu ogólnie padło na Lumixa S5 Mark II? Zastanawiałem się nad wieloma aparatami. Chciałem zakupić nawet jakiś starszy aparat Panasonic Lumix GH5 Mark II. Nowy aparat kosztował oczywiście GH5 jakieś 6,5-7 tysięcy. Mówimy to oczywiście o nowym sprzęcie, ze względu na to, że sprzęt brałem na firmę. No i powiedzmy, dokładając jeszcze większą sumę, mógłbym zakupić powiedzmy sobie Lumixa GH6, ale nie podoba mi się, jak działa autofocus w tych aparatach. Dlatego padło na to, żeby dołożyć jeszcze troszeczkę i kupić właśnie pełną klatkę, czyli Lumixa S5 Mark II. Mamy tutaj pełną klatkę. Kurczę, weź tu nie popsuj tego. A dobra, dobra, już wiem. Patrzcie na tą matrycę. Mamy tutaj oczywiście pełną klatkę. Dobra, z powrotem. Wow, dobra. Zobaczmy sobie tutaj. Tu mamy pewnie szkło. Trochę się jaram, wiecie, bo ten sprzęt trochę kosztował. Długo na to pracowałem, żeby zakupić sobie właśnie taki aparat. No ale w końcu jest, udało się. Tak. Tu mamy oczywiście standardowy obiektyw. Jeżeli źle coś mówię, poprawcie mnie w komentarzach. 20-60, obecnie w Sony mam 16-50, więc obraz powinien być podobny. To jest oczywiście, można powiedzieć, że kitowy obiektyw do tego aparatu, czyli Panasonic sprzedaje właśnie ten aparat z tym obiektywem. Do moich zastosowań powinien wystarczyć. To później potestuję, zobaczymy co i jak. No i właśnie tak wracając do wyboru tego aparatu. Myślałem, żeby jeszcze coś używanego kupić, ale kupię jeszcze jeden aparat, nie wiem tylko kiedy. Ze względu na to, że będę chciał zmienić o ten właśnie tutaj aparacik, czyli Sony, również na Panasonica. Tylko będę polował prawdopodobnie na starszą wersję tego, czyli Lumixa S, wersję tą pierwszą. Ona jest delikatnie tańsza, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Po co mi jest taki aparat? No pewnie wiecie. Planowałem to od dłuższego czasu, robienie w końcu live'ów. Brakuje mi jeszcze kilka rzeczy, czyli oświetlenia, karty do przechwytywania, ze względu na to, że mam w tej chwili teraz kartę do przechwytywania AverMedii. Ma ona tylko dwa złącza HDMI, czyli mogę podłączyć właśnie powiedzmy aparat, no i mikroskop. I tak naprawdę tyle.
Potrzebuję jeszcze jednej karty na złącze PCI razy 1. No i znalazłem chyba kartę Elgato, więc będzie to kolejny zakup, jakieś 5 stówek. Dodatkowo jeszcze jedną lampę, to jest jakieś dodatkowo 5 stówek, więc jeszcze będę musiał tysiaka wydać. No i ruszymy prawdopodobnie z live'em. Czy uda się to zrobić do końca miesiąca? Nie wiem, zobaczymy. Pokażę Wam może jeszcze kilka ujęć właśnie z tego aparatu, tylko dajcie mi chwilę. Musicie mi wybaczyć, w tej chwili będą ujęcia z ręki. Tak to się właśnie prezentuje, zobaczcie. To jest akurat moja karta RTX 2060 Super, kupiona jako uszkodzona, jest zrobiona. Tutaj mamy RTX 3080, widzieliście go na ostatnim filmie. Tak to mniej więcej wygląda. Hop. No zobaczcie. Autofocus działa szybko, bym powiedział. W porównaniu powiedzmy z moim aparatem. No jest to różnica. Ogólnie prawdopodobnie ten aparat będzie o coś takiego, nie? Będą ujęcia również z góry, jak widzicie. Zobaczymy jeszcze. No ale tak to ogólnie się prezentuje. No myślę, że jest całkiem fajnie. Zastanawiam się jeszcze nad ujęciem skierowanym tutaj na mnie. Dajcie znać w komentarzach, jak to mniej więcej teraz wygląda. Czy zostawiamy tak, jak teraz jest. Mamy tutaj podgląd powiedzmy na mikroskop, czyli będziecie widzieć to, co ja tutaj robię sobie. W międzyczasie będę mógł Wam pokazywać powiedzmy, o, zobaczcie, kartę czy coś takiego. Wiecie, jakaś nowa paczka, jakieś urządzenie do naprawy, więc mogę Wam to wszystko ładnie tutaj pokazać. Wygląda to nawet całkiem spoko. Zastanawiałem się jeszcze, żeby to zrobić z drugiej strony, ale musiałbym zakupić tło fotograficzne, żebyście po prostu tego syfu mniej więcej nie widzieli. Chodzi mi o paczki. Jak dobrze wiecie, właśnie pracuję tutaj w domu, więc po co macie widzieć tyle paczek. Wygląda to nawet całkiem fajnie. Oczywiście tutaj dojdzie jeszcze oświetlenie na mnie. Teraz jest skierowane tutaj na blat, więc nawet spoko to jeszcze wygląda. Ale mówię, piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Czas zakończyć prezentację mojego nowego sprzętu. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Czy był to dobry zakup, czy wtopa. Myśląc tak przyszłościowo, moim zdaniem był to dobry wybór. Lumix S5 Mark II. Fajny sprzęt i tutaj, żeby jeszcze uzyskać z tego aparatu dobry obrazek, muszę spędzić kilka, kilkanaście godzin. Oczywiście, żeby poznać te wszystkie funkcje, te tryby nagrywania, znam tylko podstawy, czyli powiedzmy wybór ISO, autofocus, wyłączenie, włączenie, takie wiecie, podstawy, które jestem w stanie w tej chwili opanować. Przydałyby się jeszcze jakieś takie kursy, nie? Żeby to wszystko ładnie wyglądało. My się widzimy pewnie niebawem w następnym filmie, pewnie już z naprawy, więc trzymajcie się i do następnego. Na razie, hej!